W otchłani internetu kobiety przerzucają się ocenami, a czasem nawet wyzwiskami wobec mężczyzn, którzy zaproponowali im nie taką randkę, jaką sobie wymarzyły. Jedne kobiety mówią, że musisz wydać te minimum dwieście złotych na kobietę, by poczuła, że jest wartościowa. Inne twierdzą, że musi być restauracja i wino, bo tak widziały w filmach, a filmy są przecież życiowe. Jeszcze inne mówią, że musisz kombinować, zrobić show, zrobić coś szalonego. Nie żebym podpowiadał komukolwiek jazdę na motorze po alkoholu, kierując się do pustostanu i to z kwiatem w zębach przy szalejącym rock'n'rollu. Co to, to nie. Spójrzmy na to inaczej. Te wszystkie przykłady są oczywiście pomysłami, ale dla podrywania zaburzonych kobiet. Materialistki odsiejesz nie płacąc za nie, a już na pewno nie takich pieniędzy. Kobiety porzuciły tradycyjne role i cechy. Pracują same, więc nie muszą już być sponsorowane. Głupie dziewczyny odsiejesz po tym, jak odrzucisz ich pomysły na banalne randki w restauracjach. Z kolei nie jadąc na motorze po alkoholu odsiejesz kobiety uzależnione od skrajnych emocji i różnych środków, naiwne, głupie czy patologiczne. Po prostu odsiejesz masę kobiet niskiej jakości. Wszystkie najlepsze randki miałem z dziewczynami, z którymi umawiałem się na spacer, wspólne gotowanie, na piknik, na jakąś aktywność sportową lub mniej sportową jak badminton, czy gdy umawiałem się, by posiedzieć nad rzeczką przy zachodzie słońca. Malowniczy teren, wiejący wiatr, odgłosy ptaków i ładna sceneria dodawały więcej klimatu niż te wszystkie szalone pomysły. Najbardziej punktowały te dziewczyny, które przynosiły coś ze sobą, by umilić nam czas. Te nie obrażały się, nie były głupie, materialistyczne czy roszczeniowe, a spokój i cisza pozwalały nam na rozmowę i zapoznanie się. I to jest całkowita normalność, którą odrzucają nienormalne dziewczyny. A to, że jej się wydaje, że zasługuje na więcej i na pomysły z kosmosu, bo jest wyjątkowa i ona musi się cenić? Powiedzmy, że nie będę tutaj nikogo diagnozował, ale z tak zadartym nosem na pewno wiele negatywnej energii tkwi w tej dziewczynie i ona na pewno ją przeleje na swoją pseudomiłość wybraną przy pomocy pseudorandki, która nijak nie odzwierciedli w żaden sposób późniejszego, wspólnego życia. Czy to mądre i wizjonerskie? Pytanie to generuje jakąś dziwną ciszę, prawda?